Jeśli z uwagi na aktualną sytuację praca z domu jest dla ciebie czymś nowym, albo pracowałeś lub pracowałaś wcześniej z domu sporadycznie i teraz robiąc to na pełen wymiar, przynajmniej przez jakiś czas, nie wiesz do końca, jak się z tym odnaleźć, to to wideo jest zdecydowanie dla ciebie. Cześć, z tej strony Antoni. W tym odcinku chciałbym przedstawić Ci 6 najczęstszych błędów, które ludzie popełniają, pracując z domu. Wiem to, bo sam je popełniłem i wiem to też dlatego, że ludzie, którzy są moimi znajomymi i też pracują z domu, mówili mi o tych rzeczach, więc mam wrażenie, że teraz szczególnie, kiedy ta gospodarka jest pod takim znakiem zapytania, warto, żeby nasza praca nie odbiegała od takiej normy, którą reprezentowaliśmy w biurze, kiedy pracujemy w domu, dlatego warto, żeby zadbać o to, żeby wszystkie rzeczy, które możemy mieć na odpowiednim poziomie, żeby ta praca odpowiednio nam wychodziła w domu, były na tym odpowiednim poziomie. Także nie przedłużając, przejdźmy do tych błędów. Pierwszy z takich błędów to siedzenie w niewygodnej pozycji i wiem, że nie każdy ma w domu taką samą przestrzeń pod kątem jakości, ergonomii pracy, jaka jest na przykład w biurze, bo tam możemy mieć podnoszone, obniżane biurka, wygodne fotele, jakieś podstawki i wszystkie te rzeczy, które sprawiają, że siedzi się nam wygodnie. I błędem, który ludzie często popełniają, to praca w domu w niewygodnych pozycjach, czyli na przykład na jakimś niewygodnym krześle, czy też praca na leżąco, czy też praca gdzieś tam pochylonym na jakimś blacie kuchennym. To wszystkie rzeczy mogą być na krótki czas nie za bardzo szkodliwe, no bo co z tego, że posiedzisz sobie godzinkę powiedzmy w niewygodnej pozycji, ale kropla drąży skałę i jeżeli ty będziesz spędzać dużo czasu w tej pozycji, to mogą ci się pospinać mięśnie, będzie cię coś boleć, bardzo ciężko skupić się na pracy, kiedy masz jakiś chroniczny ból, który cały czas tobie dokucza. Dlatego zadbaj o to, żeby stworzyć sobie środowisko do pracy jak najbardziej optymalne, żeby chociażby to było w ostateczności siedzenie przy stole kuchennym. Wiem, że w normalnym środowisku jest tak, że musisz mieć podpisany dokument, który mówi o tym, że masz przestrzeń do pracy, która spełnia te wszystkie wymogi ergonomii pracy. Natomiast wątpię, żeby teraz to było sprawdzane w tych wszystkich firmach, które nagle które nie mając polityki pracy z domu, nagle musiały wysłać pracowników do domu. Natomiast to nie chodzi tyle o tą samą politykę i przestrzeganie prawa pracy pod kątem tego, w jakie masz warunki do pracy, ale o twoją wygodę i o twoje zdrowie, bo ciężko jest w jakikolwiek sposób skupić się na czymś, kiedy po prostu twój poziom komfortu nie jest zachowany i po prostu jest ci niewygodnie. Kolejny błąd to nieprzygotowane stanowisko pracy. To znaczy bardzo często, kiedy pracujemy w biurze, mamy tam dużo takich akcesoriów, które sprawiają, że jest nam wygodniej. To znaczy mamy na przykład podstawki do komputera, który podnosi go na odpowiedni poziom, także nie musimy się schylać patrząc na niego, tylko jest on na wysokości naszej głowy i do tego jest nam na przykład potrzebna klawiatura i myszka, nawet jeżeli pracujemy na laptopie. Dlatego warto, nawet jeżeli nie macie czegoś takiego teraz aktualnie, zainwestować w takie rzeczy. One nie kosztują naprawdę dużo. Jeżeli chcemy sobie kupić jakąś podstawkę, to jest wydatek może z 20-30 zł za taką plastikową podkładkę. Nie wiem, jak to jest z klawiaturami. Ja akurat pracuję na sprzęcie apple'owskim, więc to jest troszkę wyższa cena, ale jeżeli jakby podłączy się zwykłą klawiaturę, nawet do apple'owskiego sprzętu, czy też do no, oczywiście Windowsowego, to też będzie wystarczająco dobry, żeby na tym po prostu pracować, żeby to było po prostu pod ręką, kiedy twój monitor jest trochę dalej. Tak samo, jeżeli masz na przykład dodatkowe monitory w pracy, fajnie by było, jakby ci się udało na przykład przewieźć, bo wtedy na przykład, no, niektóre prace wymagają tego, żeby mieć dodatkowe monitory, niektóre nie, natomiast żeby to stanowisko twojej pracy w domu było jak najbardziej zbliżone do tego, które jest u ciebie w biurze. I tutaj też jest screen odnośnie tego, w jaki sposób powinno się odpowiednio siedzieć przy stanowisku pracy i mimo, że to jest coś, co każdy niby widział mnóstwo razy, to bardzo często i tak siedzimy jakoś schyleni, patrzymy się w dół i nie mamy zapewnionych tych wszystkich rzeczy, o których wspomina ta ilustracja. Kolejny błąd to brak porannych rytuałów. Wiele osób, kiedy zaczyna pracować z domu, to zaczyna to być takie o, świetne, bo tak naprawdę można wstać z łóżka, nie przebierać się i w piżamie usiąść i zacząć pracować. Ale to jest właśnie bardzo zgubna rzecz, bo jeżeli w naszym życiu zachodzi jakakolwiek zmiana, to warto zachować jak najwięcej rzeczy innych, które są możliwe, bez zmiany. Dlatego, że my musimy się przystosować do tej nowej zmiany. Dlatego jeżeli my będziemy podchodzić do tego w taki sposób, że będziemy sobie bez, powiedzmy, kąpieli albo treningu porannego, albo cokolwiek tam robimy rano, bez śniadania będziemy siadać bezpośrednio do pracy, nasza efektywność nie będzie taka sama, jak siadamy do pracy, kiedy jesteśmy do tego przygotowani. Dlatego warto zadbać, żebyśmy wszystkie te rzeczy, które robimy do pracy, przed pracą normalnie, żebyśmy też je robili w domu, żebyśmy ubrali się tak samo. Jeżeli oczywiście chodzimy w t-shircie do pracy, no to też nie znaczy, że musimy nakładać koszulę, ale jeżeli chodzimy w koszuli do pracy, to warto, żebyśmy naprawdę w domu siedzieli i też w tej koszuli pracowali, bo to jest taki uniform, który sprawia, że my czujemy się jednak trochę inaczej i będziemy inaczej podchodzić do tego, co będziemy wykonywać, kiedy jesteśmy tak ubrani. Oczywiście, jeżeli my jesteśmy do tego przyzwyczajeni, to jeżeli po prostu sobie usiądziemy i będziemy pracować w dresach, to nie ma żadnego problemu, ale naprawdę, jeżeli to jest coś, co się dzieje po raz pierwszy, warto zachować te wszystkie rzeczy w ten sam sposób, tak jak były zachowane, kiedy pracowaliśmy w biurze. Kolejny błąd to wiele rozpraszaczy. Kiedy jesteśmy w domu, Jest bardzo dużo rzeczy, które może nas kusić odnośnie tego, żeby robić je zamiast na przykład pracować, bo może być tutaj gdzieś jakiś Netflix, tu może być jakiś Xbox, tu może być jakieś PlayStation i jest wiele takich rzeczy, które kuszą nas odnośnie tego, żebyśmy zrobili je zamiast pracować. Ale musimy pamiętać, że praca z domu to nie jest <laughs> równoznaczne z dniem wolnym. I tutaj trzeba troszkę przerzucić się na ten tryb zadaniowy, gdzie no nikt nie stoi ci nad głową i prawdopodobnie nikt nie będzie sprawdzał, czy ty siedzisz 8 godzin przy tym komputerze w domu, ale praca, którą powinieneś wykonać, którą powinnaś wykonać, musi być zrobiona. Dlatego warto mieć to na uwadze, kiedy właśnie przesiadamy się na pracę z domu, żebyśmy my wykonywali wszystko, co byśmy wykonali, gdybyśmy aktualnie byli w biurze. I żeby wszystkie takie rzeczy, które mogą nas odciągnąć, były gdzieś tam schowane na przykład. Jeżeli mamy telefon, to żeby on był wyciszony i odwrócony na przykład do góry nogami, żebyśmy nie widzieli ekranu. Bo jeżeli my zaczniemy nad czymś pracować i wejdziemy w taki stan skupienia, o którym mówiłem w wideo o flow, warto sobie zobaczyć to wideo na pewno, to jeżeli nas coś rozproszy, na przykład dostaniemy jakieś powiadomienie z durnej aplikacji, która o czymś będzie nas chciała poinformować, że jest jakieś specjalne wydarzenie i warto, żebyśmy zwrócili uwagę, to niby to będzie kilka sekund, że my na to spojrzymy, ale te kilka sekund wybije nas z tego na przykład godzinnego czasu przygotowania, który my musieliśmy przejść, żeby wejść w ten tryb efektywności, w którym teraz jesteśmy. Dlatego skupienie jest po prostu tajną bronią każdej osoby, która ma ponadprzeciętne wyniki i zadbajcie o to, żeby wasze skupienie nie było rozproszone przez jakieś właśnie czynniki zewnętrzne, których na przykład na co dzień nie ma, dlatego że pracujecie w biurze, chociaż tam są inne, ale do nich może już jesteście przyzwyczajeni. Super rzeczą do tego jest na przykład zastosowanie jakichś wygłuszających słuchawek, tak, które jak nałożycie, to i włączycie Active Noise Cancellation, albo nawet jeżeli to będą takie nauszne słuchawki, to wygłuszą chociażby trochę wszystkie te zewnętrzne czynniki i będziecie mogli bardziej skupić się nad tym, co robicie. Kolejny błąd to brak przerw, bo kiedy jesteśmy w biurze, bardzo często jest tak, że kiedy pójdziemy sobie gdzieś do kuchni, zrobić sobie kawę, nalać sobie wody, albo na przykład podejdziemy po prostu zagadać do kogoś, to my robimy sobie właśnie taką przerwę w pracy, która jest jak najbardziej potrzebna. Nie chodzi o to, żeby, kiedy mówiłem o skupieniu, żeby przez 8 godzin siedzieć i robić wszystko w skupieniu, ale na przykład godzinę, półtorej, 2 godziny, jeżeli tak posiedzimy, to jest super. I potem właśnie zrobić sobie taką intencjonalną przerwę, iść do kuchni, wypić kawę, pogadać z kimś, przejść się. I w domu tego nie mamy. Nie mamy czasami do kogo otworzyć ust, może niekoniecznie mieszkamy z kimś, kto też pracuje z domu, może mieszkamy sami, różnie to wygląda. I nie mamy takiej przestrzeni do tego, żeby zrobić sobie taką solidną przerwę, ale warto właśnie ustawić sobie na przykład budzik albo coś takiego, żeby po jakimś określonym czasie, żeby dał nam znać, że na przykład siedzieliśmy zbyt długo i warto było, żebyśmy wstali.
Ja mam coś takiego, kiedy przez chyba półtorej godziny siedzę, to ten zegarek, to jest Mi Band 4, wysyła mi powiadomienie, że powinienem już wstać i się trochę poruszać. I jakby jak ja siadam do pracy, to wiem, że ten czas, który mam od momentu usiąścia, to będzie trwać około właśnie półtorej godziny i po tym czasie ja dostanę powiadomienie. I to jest okej, jeżeli to mnie wyrzuci z tego skupienia, bo jeżeli ja będę robił coś naprawdę, co wymaga mojej uwagi, to wyłączę te powiadomienia. Ale tak na co dzień w pracy warto jednak właśnie zrobić tą przerwę, bo też jak wstaniemy, zrobimy sobie przerwę, przejdziemy się, napijemy się wody, będziemy lepiej pracować, kiedy znowu usiądziemy do pracy, niż jakbyśmy przez 6 godzin siedzieli cały czas przy biurku i cały czas robili jedną rzecz. I ostatni błąd, który odnosi się nie tylko do pracy z domu, to brak jasnego planu. I tu znowu pojawia się coś, o czym wspomniałem wcześniej, czyli przejście z tego trybu, gdzie my musimy siedzieć 8 godzin w pracy. Oczywiście, jeżeli jesteśmy w obsłudze klienta i w innych takich tego typu czynnościach, no to te 8 godzin musimy być, żeby coś zrobić, żeby być dostępnym na przykład pod telefonem, przy czacie, czy tak dalej, czy coś takiego. Ale jeżeli na przykład mamy po prostu zestaw rzeczy do zrobienia i mamy je robić, to my musimy przejść z tego trybu, że ja siedzę 8 godzin i robię, do ja muszę po prostu robić. I oczywiście to jakby, bo wiele osób może sobie teraz podziałać w taki sposób, że po prostu będzie siedzieć dostępna na komunikatorze i tak dalej i przez 8 godzin będzie siedzieć i tak naprawdę nic konkretnego się nie stanie. I to jest właśnie bardzo częsty błąd osób, które nie są zbyt doświadczone z pracą z domu. Musicie w tym czasie wybrać sobie coś, co będziecie robić. To jest nie tylko coś, co sprawdza się w domu, ale też w pracy, bo jeżeli wy włączycie sobie Google Maps, nie wpiszecie żadnego miejsca docelowego, Google Maps nic ciekawego wam nie powie odnośnie tego, jak się gdzieś dostać, ale dopiero jak wpiszecie właśnie cel waszej podróży, to da wam dokładne instrukcje, gdzie powinniście iść, żeby się tam dostać. I tak samo powinniście zrobić w waszej pracy, gdzie wy sobie wyznaczacie, nad czym będziecie pracować tego dnia, ile czasu na to sobie poświęcicie, blokujecie sobie w kalendarzu na przykład na to czas, żeby ktoś do was w tym czasie nie pisał, żeby was nie rozpraszał. Żeby to było jasne, że tego dnia będziecie robić to, a nie nic innego. Także to były właśnie błędy, które ja często popełniałem, kiedy zaczynałem swoją przygodę z pracą z domu. Mam nadzieję, że będą dla Was przydatne i że przez ten czas właśnie kwarantanny, którą teraz wszyscy doświadczamy, będzie to sprawi to, że będziecie mogli waszą pracę wykonywać sprawniej, bo naprawdę warto wziąć to teraz pod uwagę, że teraz naprawdę mogą być dość ciężkie czasy i nie mówię tego, żeby kogoś przestraszyć, tylko po to, żeby zwrócić na to uwagę i mieć to gdzieś z tyłu głowy, taką perspektywę, że warto jednak pokazać pracodawcy, kontrahentom, czy dla kogokolwiek wykonujemy teraz pracę z domu, że my jesteśmy naprawdę osobą z którą warto współpracować i żeby pokazać, że nasza praca to jest coś niezastąpionego. Bo naprawdę, biorąc pod uwagę te wszystkie <laughs> czynniki, które teraz mają miejsce, no różne mogą się stać rzeczy, ale tutaj już nie chcę w tą stronę brnąć. Także dzięki wielkie za Twoją uwagę i mam nadzieję, że spodoba Ci się praca z domu, bo to jest też świetne doświadczenie naprawdę. Praca z domu jest czymś genialnym, jeżeli potrafi się do tego zdrowo podejść. Daje taką elastyczność i możliwość robienia wielu rzeczy, na które nie pozwala to, jeżeli musimy przez 8 godzin siedzieć w biurze. Także korzystajcie z niej mądrze i pamiętajcie, żeby przestrzegać wszystkich zaleceń, które są puszczane do nas z góry, żebyśmy wszyscy byli bezpieczni. Także dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!